Witam serdecznie na kanale Szilotv, Łukasz z tej strony się kłania. Słuchajcie, postanowiłem nagrać taki filmik, mm, przedstawiając Wam stan techniczny tego oto moje, mojego Numatica. Mm, ja go używam głównie do prania kanap. Yy, Numatic przerobił dwa tysiące zleceń. Także będziecie mieli realny pogląd stanu fizycznego i faktycznego tego oto odkurzacza piorącego, jak on po prostu wygląda po tych zleceniach. Odkurzacz nie ma lekko u mnie. Ja też jakoś szczególnie o niego nie dbam, jeżeli chodzi o ten stan fizyczny. Zresztą będziecie widzieli generalnie, jak on się trzyma. Słuchajcie, bardzo chciałem podziękować za tysiąc, za tysiąc subskrypcji. Jest monetyzacja już odpalona, także Wam bardzo dziękuję. Niebawem też pokażę, ile taki kanał zarabia z taką niszową tematyką jak pranie tapicerki. Bardzo również też dziękuję za to, że kupujecie chemię Global Clean, korzystacie z tego mojego kodu rabatowego. Oczywiście wszystko jest też, jeżeli chcecie zakupić tą chemię, ten mój kod rabatowy dziesięcioprocentowy jest w opisie. Jak i również realizację z prac, gdzie teraz praktycznie wykonuję większość zleceń, a praktycznie wszystkie tą chemią z Global Clean. Wracając teraz do tematu tego odkurzacza, słuchajcie, no to tak. Zobaczymy sobie, <clears throat> jeżeli chodzi tutaj o wąż. Macie realny pogląd na ten stan techniczny i teraz no faktycznie, tak jak tutaj widzimy, zaczyna się te poszycie, ta ochrona od, od tego przewodu natryskowego się po prostu rozpruwać. Także tak to wygląda. To jest mój drugi wąż. Pierwszy wąż yy, wymieniłem z tego względu, że yy, mam też busa i ten odkurzacz często jeździ na busie i on mi się po prostu przewrócił. I tak niefortunnie, że tutaj się po prostu mi mm, po prostu przeciął i musiałem dać do zakucia. No i e, to jest mój drugi wąż, który został wymieniony. Ale wracając do tematu, no to tutaj tak jak widzimy, stan techniczny tutaj z tej strony jest ok, tu jest ok, a tutaj, gdzie mamy już bliżej sawki, no to tak on wygląda. Tak on wygląda, ale uwierzcie mi, że on nie jest jakoś tutaj szczególnie dbany przeze mnie. Ja tutaj sobie zrobiłem na trytytkę. Niektórzy mówią, że to Lipnie wygląda. No wymienię sobie ten wąż, bo tamten jest w troszeczkę lepszym stanie. No ale e, działa, robotę robi. Także tutaj chcę też, żebyście widzieli taki realny pogląd, a nie, że po prostu ja wam odpucuję sprzęt i, e, i będziecie widzieli po prostu same jakby takie wady, tak? I, i że nic tam się nie dzieje. E, drugą sprawą, jeżeli chodzi o tutaj tą część, to jak widzicie, mam zrobioną taśmą. Taśmą izolacyjną. Z tego względu, że tutaj jest, można powiedzieć, taka, e, nie wiem, czy to jest wada fabryczna, ale tutaj e, też słyszałem od kilku osób, e, ten plastik pęka, nie? I e, mi tutaj również to się stało już dosyć dawno temu, no ale jest to na taśmę zrobione i, i, i spełnia swoją rolę. Także akurat no, nie ma problemu, ale trzeba mieć to też na względzie, że tutaj potrafi od tego miejsca w tą stronę nam pękać. Jeżeli chodzi o ssawkę, no to z ssawką generalnie, tak jak ona chodziła od nowości, nie ma żadnych luzów, nic się po prostu z nią nie dzieje. Żadnych tutaj problemów z nią nie ma. Co Wam się może zdarzyć, a to zawsze za chwileczkę też powiem, to może Wam się ten metal tutaj wyłamać po prostu lub, lub po prostu odejść od tego plastiku. Ja zawsze, znaczy miałem takie dwie sytuacje u klientów i po prostu sobie wziąłem do domu, no i skleiłem na mamut i nie ma problemu. I trzyma to już, trzyma lepiej niż fabrycznie, bo fabrycznie są zaciśnięte, jak tutaj widzimy, to jest zaciśnięte tylko fabrycznie. No a jak się sklei do końca dopcha, to na mamut to jest praktycznie, no naprawdę, nie, nie, nie powiem, że wieczne, ale to naprawdę to trzyma, nie? Spełnia to swoją rolę i, i naprawdę nie ma problemu. Yy, ssawka jest generalnie bardzo prostej budowy, idzie ją rozmontować, teraz już tego nie będę robił, tą część i tą część się wyciąga i naprawdę, jeżeli Wam się zatka dysza, to jest po prostu chwila, moment u klienta, jeżeli chodzi o rozebranie. A tak, no to po prostu praktycznie mogę powiedzieć, że tutaj nie ma się co, co zepsuć. Jeżeli chodzi o tą ssawkę, ona jest tak prostej budowy, tak nieskomplikowana, tak to fajnie Numatic rozwiązał, no i co, no i przede wszystkim jest lekka, nie? Ja mam małe dłonie, jak widzicie, i, i ona jest do mnie idealnie spasowana i ja sobie też za to bardzo cenię, jeśli chodzi o pranie po prostu tapicerki meblowej. Dla mnie jest to bardzo dobre rozwiązanie, z większą ssawką, cięższą, bo niektórzy twierdzą też, że niczego mocniejszego nie miałem w ręce, <laughs> to muszę tutaj troszeczkę powiedzieć, że pewnie niektórzy ludzie są w błędzie, bo miałem do czynienia z różnymi sprzętami piorącymi. Mi akurat jeżeli chodzi jakby tylko, ale mówię o kwestii takiej ergonomii, o wygody, to mi się ona naprawdę podpasowała. Także jest fajna, lekka, nie waży tam ileś tam set gram i to są po prostu moje takie odczucia i, i, i to zawsze co ja mówię na filmie, to są moje odczucia, tak? Każdy może mieć oczywiście inne zdanie i, i, i każde zdanie szanuję oczywiście. Yy, także tutaj no mówię, jeżeli chodzi o ssawkę, yy, to naprawdę jest ona fajnie, fajnie rozwiązana i jeżeli ktoś szuka takiego odkurzacza szybkiego, prostego, nie psującego się, no to Numatic tutaj jest taką fajną alternatywą, którą warto sobie rozważyć, bo na rynku, jak wiemy, jest tych sprzętów troszeczkę, ale jednym z nich jest, wydaje mi się, Numatic. Zresztą on jest bardzo niedoceniony, tak po prostu mi się wydaje, jeżeli chodzi o, o pranie. No i słuchajcie, wracając do teraz odkurzacza, no to tak on wygląda. Rozbierzemy sobie go. Rozbierzemy sobie go. I teraz Wam pokażę zatrzaski. Zaczaski wyglądają w ten sposób. U mnie one nie są wyrobione. Ja bardzo często chodzę po piętrach z tym odkurzaczem. Trzecie, czwarte, czasami piąte się zdarzy. No to ta cała jakby siła jest tutaj skoncentrowana i cały ten ciężar na tych właśnie tutaj zaczepach, bo on jest zaczepiany pod tą tutaj część. No i cały ten dół praktycznie niesiemy na tych tutaj zaczepach. Także no miałem jakieś na początku obawy, czy to mi się po prostu nie rozwali, ale yy, przynajmniej tutaj w moim egzemplarzu nie mam z tym problemu. Z tymi zaczepami właśnie. No i z drugiej strony również chodzi wszystko poprawnie, nic się mi nigdy nie wyłamało. Naprawdę jest, jest, jest ok.
Tak wygląda w środku. Silnik był, ja mówię, tego nie czyściłem, bo chcę, że chcę mieć, chcę, żebyście wy mieli taki pogląd realny, jak, jak po prostu sprzęt pracuje, a nie sprzęt stoi i patrzy się na niego. Silnik był już kilkukrotnie zalany. Poszło generalnie bokiem. Tutaj nawet ten filtr, jak widzimy, jest już dosyć mocno zanieczyszczony. Musimy go sobie wyczyścić. Ale silnik był kilkukrotnie zalany i na ten moment mogę powiedzieć, że wszystko chodzi sprawne sto procent, tak samo jak i, jak i pompa. Tu mamy wężyk, który nam zaciąga płukankę. No tutaj ta część potrafi nam zardzewieć, ale jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o ostrość nie łapie. Jeżeli chodzi o, o, widzicie? Nic nie brudzi, nic się tutaj z tym nie dzieje, także tutaj akurat nie ma problemu. Tu jest też siateczka i jakieś tam fafro, jakieś tam zanieczyszczenia, które po prostu mogłyby też się pojawić w zbiorniku, to po prostu się nie przedostaną. Także jest to w miarę fajnie zrobione i, i zabezpieczone. Jeżeli chodzi o tego Numatica, także tak wygląda silnik, górna część. Idziemy dalej. Tu mamy zbiornik. Zbiornik, filtr i zbiornik na czystą wodę, zbiornik na brudną, no i filtr mamy. No i teraz tak wygląda sprawa z filtrem. Ja go jakoś tam nie czyściłem, żebyście widzieli, że tutaj zbierają się zabrudzenia. Widzicie? Aż po prostu taki ser. I specjalnie tego po prostu jakoś nie czyściłem, tylko przelałem to wodą, żeby po prostu nie było to jakoś tak nie wiadomo jak brudne, ale takie coś po prostu się zbiera. I ta siateczka, ona fabrycznie tutaj ma yy, taką gumkę, ale ta gumka mi ona szczeliła po czasie. No i widzicie, rzeźba, nie? Rzeźba na trytytkę. Yy, zrobiono to nawet jeszcze nie, na szybko to było robione yy, u klienta. No i nawet tutaj tego nie, nie obciąłem, ale to już jest mało istotne. Ale chodzi, że spełnia to swoją rolę, czyli tak naprawdę yy, coś tam się stało, no ale szybko zostało, yy, że tak powiem, to naprawione i sprzęt działa do dnia dzisiejszego, bo ona wtedy jest, jest to tak ustawione i nam po prostu no, zlatuje. Zlatuje i no, no, po prostu nie spełnia swoich, swojego zadania. Także jeżeli chodzi właśnie o to, no to jak widzimy, jeżeli, w, czy w przypadku tutaj ssawki jesteśmy w stanie łatwo, szybko zaradzić yy, i czy, czy ją jakby naprawić, bo zaraz jeszcze wrócę też do tego.
A jeżeli chodzi właśnie o ten filtr, no to mówię, tutaj możecie się spodziewać, że ta gumka prędzej czy później Wam po prostu puści. Warto mieć jakąś trytytkę przy sobie na aucie. W razie W, w razie awarii możecie sobie poradzić na miejscu i kończycie pracę. Także no tak mi się po prostu stało. Jeżeli tutaj będziecie mieli dużo syfu, <laughs> syfu, źle powiedziałem, po prostu dużo zanieczyszczeń, a zdarza się to, to woda, jeżeli będziecie mieli i jakby już pełen zbiornik i podniesie się tutaj ten, ta piłeczka, to wo-, może Wam również wybić tutaj do góry. Także tutaj też musimy zwracać na tą uwagę, żeby ten filtr był czysty, żeby tutaj po prostu nie było w środku zanieczyszczeń, bo one przez ten filtr prędzej czy później będą Wam się tam po prostu zbierały. I na to właśnie należy zwrócić uwagę, bo jeżeli domknie Wam już te zabezpieczenie, czyli ta kuleczka i puści, pójdzie do góry, silnik ją zassie i tutaj będzie woda, a może się tak zdarzyć, to pójdzie ta woda wraz z tą piłką do góry na silnik. Także na to też musicie zwrócić uwagę. Zawsze staram się Wam tak rzeczowo generalnie przedstawić problemy, wady i zalety sprzętów, także jak najlepiej tylko potrafię. Także tu mamy sprawę z filtrem. Z, z tym filtrem też trzeba jeszcze uważać, bo tutaj mamy taką uszczelkę, która musi być zawsze idealnie wpasowana. Musi być idealnie wpasowana i o nią należy dbać. O tą uszczelkę należy dbać, żeby ona faktycznie zawsze była na swoim miejscu i, i żeby po prostu dolegała. Widzicie, u mnie jest dwa tysiące zleceń i w takim jest stanie. Mamy sprawę z filtrem załatwioną. A co właśnie jeszcze tutaj? Chodziło mi tutaj o tą ssawkę, że jeżeli Wam pójdzie prusze, to Wam po prostu zatka ten natrysk i mi się po prostu też to stało parokrotnie. Ale tak jak powiedziałem, jeżeli coś Wam się stanie z ssawką, ściągacie ten element i ten element, przedmuchacie sobie tutaj tą, tą dyszę i nie ma tutaj żadnego problemu. Yy, praktycznie jesteście w stanie yy, pracę yy, dokończyć u klienta, yy, bo nie, nie trzeba tutaj do demontażu używać żadnego śrubokręta, żadnego narzędzia. Po prostu ściągacie to i macie problem z głowy. Przepuszczacie tutaj wodę yy, z tej strony i jeżeli mówię, wejdzie Wam jakieś tam prusze, nie ma problemu, jesteście w stanie sobie poradzić na miejscu. A tak, jeżeli chodzi o technicznie tutaj, to mi się nic nigdy nie stało, a uwierzcie mi, że robię tych zleceń naprawdę sporo. Wracając teraz tutaj już do, do tej części dolnej, no to tak ona wygląda, słuchajcie, kółka. Kółka są sprawne.
One może są już troszeczkę wyjechane, no ale trochę się tak ruszają lewo, prawo. Nawet nie wiem, czy tak było od nowości, czy nie. No ale ten sprzęt jest targany, także mówię, nie ma tutaj z tym problemu. Jeździ i, i robi swoją robotę. Jeśli chodzi właśnie o te kółka, no to musiałem parokrotnie tutaj tą śrubkę dokręcić, bo mi odpadło idąc po prostu do klienta, ale to na początku było, teraz jakoś tam się być może to zapiekło, dokręciło samo i po prostu już nie ma z tym problemu. Eee, tutaj mamy teraz takie, takie coś. Mi tutaj się akurat z tym nigdy nic nie stało, bo możemy, o sorry, możemy sobie go w ten sposób złożyć. I na nie generalnie trzeba uważać tutaj na te, na te plastiki, bo mogą Wam też pęknąć. I z tego co wiem, to one są bardzo drogie. Przynajmniej w Numatiku ogólnie części takie zapasowe, czy znaczy zapasowe, no części po prostu takie wymienne są dosyć drogie w cenniku i one tutaj potrafią kosztować dosyć sporo, bo yy, chyba ponad sto złotych za dwie sztuki, no to taki plastik dać stówę, no to moim zdaniem to jest też trochę, trochę przegięcie, nie? No ale tutaj przez parę lat akurat mi się nigdy nic, yy, nic z tym po prostu nie stało. Dobra, mamy teraz tak, zbiornik. Zbiornik mamy jedenastolitrowy. No tak on wygląda. Jakoś szczególnie ja go nie czyściłem. No takie są po prostu realia, jeżeli zbiornik jest wtopiony w zbior, ten zbiornik czystej wody jest wtopiony w zbiornik z brudną wodą, także no on, on się po prostu brudzi. Brudzi, no i po prostu inaczej wyglądać nie będzie, nie? Wiadomo, że trzeba sobie go przetrzeć, ale ja go też jakoś tak szczególnie nie przecierałem. Po prostu chodzi o to, z czym możecie się spotkać. No i to jest jedna z, z wad, tak? No bo po tym, co ja mówię, no to też sobie wyciągniecie wady i zalety tego po prostu odkurzacza piorącego. Co jest jeszcze? Tutaj widzimy z góry zbiornik, on się odkształca. Ja tutaj leję temperaturę taką, taką jaką daje mi kran. Nie zważam w ogóle na to uwagi, jak po niektórzy przy innych odkurzaczach piorących. Ja tutaj leję mega gorącą wodę, jeżeli taką daje mi kran, i to już leję od paru lat i naprawdę nie mam z tym problemu, żeby cokolwiek mi się z tym odkurzaczem działo. Ale no widzimy, on się tak odkształca i po prostu on tak ma. Na to, na to bym powiedział, że nawet nie należy zwracać uwagi. <clears throat> One tak mają, ale u mnie on ma już, już x lat i, i po prostu się z nim nic nie dzieje. Widzicie, no czysty nie jest, no ale to są po prostu realia.
A tak wygląda w środku. Nie czyściłem go, tylko został przelany, tylko opłukany wodą. No tak po prostu wygląda w środku. No tutaj trudno, żeby wyglądał inaczej, no bo tutaj zbiera się brudna woda. Także tak to po prostu wygląda. No tu jest porysany, ale jeżeli o takie techniczne sprawy, jeżeli e, takie techniczne sprawy, e, czy coś jest pęknięte, e, czy coś już jest uszkodzone, no nawet powiem tak, że Numatic jest tak prostą konstrukcją, tak e, nawet rzeknę niezawodną, że tu po prostu się nie ma po prostu co zepsuć. Słuchajcie, widzę też gdzieś na niektórych profilach, jakichś tam filmikach działacie bez też rękawiczek. Rękawiczki to jest rzecz niezbędna, nawet bym powiedział, to jest B H P, jeżeli chodzi o pracza tapicerki. Yy, meblowej ogólnie, czy samochodowej, czy jakiejkolwiek. Naprawdę na kanapach możemy spotkać się z różnego rodzaju zabrudzeniami, także rękawiczki to jest rzecz niezbędna, przynajmniej w moim wyposażeniu. Na tych kanapach się naprawdę, uwierzcie mi, różne rzeczy <laughs> i w cudzysłowie cuda dzieją. Także jakby człowiek wiedział o tym, a i ktoś by powiedział mu o tym wprost, no to na pewno by założył te rękawiczki. A dużo osób po prostu widzę, że działa bez rękawiczek, co moim zdaniem jest ogromnym minusem. Z przodu też tutaj mamy kółka. Zresztą on tak parę razy już leżał u mnie na busie. Po prostu się przewrócił. No i tak wyglądają kółka. Tutaj jeżeli by się coś stało, to prawdopodobnie one, one są wkręcane i wymienne. Także też by nie było problemu. No i tak wygląda spód. Nie? Tak wygląda spód. Także no, taką macie, może nie krótką, bo już dwadzieścia minut mówię, ale przedstawiłem Wam taką, takie, taki realny pogląd na sprzęt, który przeprał dwa tysiące kanap, ogólnie dwa tysiące zleceń. Także macie teraz realny pogląd, czy tutaj po prostu coś jest uszkodzone, e, zajechane, e, czy, czy po prostu e, w jakiś tam on jest nie wiadomo jakim stanie technicznym. Moim zdaniem jest w bardzo dobrym stanie technicznym i on e, przeżyje jeszcze drugie tyle, jak po prostu nie, nie lepiej. Tutaj widzimy uszczelka, ostrość tylko złapię, o, uszczelka też jest tutaj ta dookoła, jest w bardzo dobrym stanie technicznym i naprawdę nie ma się o co doczepić. Cały czas sprzęt pracuje i cały, cały czas sprzęt zarabia.
I to mogę powiedzieć, że naprawdę bardzo dobrze. Na takim małym odkurzaczyku nie jeden pracz, który działa na o wiele lepszym sprzęcie, by się po prostu zdziwił. No i tak to po prostu jest, słuchajcie, widzicie, nie? Numatic, jestem wielkim fanem ogólnie tego sprzętu. Mm, także no, wnioski sobie wyciągniecie sami. Tutaj widzicie, złapię ostrość. Też nic nie jest popękane. Macie po prostu pogląd. Jeżeli ktoś tak dogłębnie by chciał widzieć, macie po prostu pogląd, jak to, jak on po prostu wygląda, nie? No słuchajcie, to tyle. Taką właśnie chciałem wam, taki filmik chciałem wam po prostu nakręcić, żebyście widzieli, mm, mieć pogląd w ogóle na to, bo gdzieś nie gdzieś tam ktoś tam się odzywa, czy taki sprzęt, czy taki. No jeżeli ktoś po prostu by się zdecydował na Numatica, no to tutaj ma taką, taki fajny po prostu pogląd na to, jak on wygląda po tych zleceniach, o których wspomniałem. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie, SziloTV, a w następnym tygodniu będzie fajny odkurzacz, yy, nie piorący, ale do odkurzania, yy, alternatywa do Karchera W D trzy. Zobaczymy, czy to coś jest w ogóle warte. Pozdrawiam serdecznie jeszcze raz, SziloTV, trzymajcie się, hej!